269, 268, 267 znajdują się w środku pociągu numer 266, 265, 268 jest kierowany Zielona Góra Zachodnia. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg PLK, Małopolska, do stacji Krynica Zdrój, przez stację Bochnia, Brzesko-Okroślin, Tarnów, Bogoniowice Ciężkowice Ruch kierownik pociąg w wagonie numer 13. Do stacji o godzinie 12:23. Pociąg 21 z stacji Katowice, Zabrze, Gliwice, Kędzierzyn-Koźle. Pociąg Mocin do stacji Wielka Główna, przez stację Miechów, Sędziszow, Kielce Główne, Sulejów, wskaże pociągu o godzinie 12:36.
Passenger train SKA1 from
Wieliczka Rynek Kopalnia
to Krakow Airport via
Kraków Łapsów, Kraków Bronowice, Kraków Bronówka, Kraków Zawrotki, Kraków Olszanica.
Will arrive on train 2 at 1 p.m.
Pociąg osobowy PeronowyMK do stacji Kraków Lotnisko, do stacji 4 Krakow przez stację Kraków Żydówka, Kraków Zabłocie, Kraków Łączów, Kraków Kraków Bieżanów. Jedzie na tor 11, przy peronie
SKA1 to Krakow Airport, via
Kraków Łańcuch, Kraków Bronowice, Kraków Młynówka, Kraków Zakrzówki, Kraków Olszanica.
Is departing from track 2, platform 3.
Godzinie 12:51. Pociąg Intercity Podwójny stacji Kraków Główny do stacji Kraków Główny oczekuje na torze drugim. Pociąg PKP do stacji Zakopane przez stację Kraków Łagiewnicki, Raciszów, Kalwaria Zebrzydowska Lanckorońska jedzie wyjątkowo. Pociąg osobowy Kolei Małopolskich SK2 do stacji Oświęcim przez stację Kraków Zabłocie, Kraków Bonarka, Kraków Łagiewniki, Kraków Swoszowice, Kraków Sidzina wjeżdża na tor trzeci przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu. Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Warszawa Wschodnia przez stację. Pociąg Rapid T5S do stacji Zakopane przez stację Kraków Łagiewniki, Skawina, Raciszów, Leńcze, Kalwaria Zebrzydowska Lanckorońska stoi wyjątkowo na torze pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 12:57. Pociąg osobowy Łagiewniki, Skawina, Raciszów, Leńcze, Kalwaria Zebrzydowska Lanckorona stoi wyjątkowo na torze dziewiątym, przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 12:57.
Pociąg PGO K5 Rysy do stacji Zakopane przez stację Kraków Łagiewniki, Skawina, Radziszów, Leńcze, Kalwaria Zebrzydowska Lanckorona podjedzie wyjątkowo z toru 9 przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg z peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 13:06.
Passenger train
Kraków Łowców, Kraków Bronowice, Kraków Młynówka, Kraków Zakrzówki, Kraków i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 15:54. Pociąg Intercity do stacji Zielona Góra przez stację Kiełbaska, Przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać przez stację Kielce Główne, Radom, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia. Podjedzie na tory siódmym przy peronie piątym. Wagony o numerach 1, 2, 3 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach 4, 5, 6 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach 7, 8 znajdują
Is standing on track 3, platform 2. For this train a seat reservation is compulsory. Carriages number 265, 266, 267 were in sector first. Carriages number 268, 269, 270 were in sector second. Carriage number 272 is in sector third. Scheduled departure time 16:18.
Pociąg Intercity Kołobrzeg ze stacji Wolsztyn Główny. Planowy przyjazd o godzinie 16:03 przyjedzie z opóźnieniem około 23 minut. Opóźnienie. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Opóźniony pociąg Intercity Orlicz do stacji Olsztyn Główny przez stację Kielce Główną, Tarnów, Kraków Główny, Raciborski, Słomnik, stoi na torze siódmym przy peronie piątym. Wagony o numerach 1, 2, 3 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach 4, 5 i 6 znajdują się w środku 52 do stacji Bielsko-Biała Główna przez stację Kraków Sanocin, Kraków Łagiewniki, Słomnik, Raciszów, Łomża. Stoi na torze piątym przy peronie Kraków Łagiewniki, Kraków Swoszowice, Kraków Sidzina. Stoi na torze 11 przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:28. Pociąg osobowy Kolei Małopolskich SKA3 do stacji Tarnów przez stację Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów, Odłamów, Słomna stoi na torze 9 przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:24. Pociągu. Wagony o numerach 14, 13 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach 12, 11 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 13. Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:31. Pociąg Regio do stacji Ostrowiec Świętokrzyski przez stację Niedźwiedź, Słomniki, Miechów, Sędziszów, Jędrzejów odjedzie z toru 12 przy peronie 5. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Szanowni Państwo, informujemy, że na terenie dworca obowiązuje zakaz palenia wyrobów tytoniowych i papierosów elektronicznych oraz spożywania alkoholu. Pierwsze i zachowanie ostrożności w trakcie przesiadania. Pociąg Intercity Hetman ze stacji Kraków Główny do stacji Hrubieszów Miasto oczekuje na torze pierwszym przy peronie trzecim. Podróżnych udających się w kierunku stacji Hrubieszów Miasto prosimy o przejście na peron trzeci i zachowanie ostrożności w trakcie przesiadania. Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej SK2 ze stacji Kraków Główny. Osobowy Kolei Małopolskiej SKA1 ze stacji Kraków Lotnisko do stacji Wieliczka Rynek Lokalny przez stację Kraków Grzegorzewo, Kraków Zakącie, Kraków Pociągu o godzinie 16:37. PKP wyrusza Kraków Wola, Kraków Grzegórzki, Kraków Zabłocie, Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Wieża. Pociąg osobowy Kolei Małopolskich SKP3 do stacji Oświęcim przez stację Kraków Łomzów, Kraków Mydlniki, Kraków Mydlniki Wapiennik, Zabierzów, Krzeszowice stoi na torze trzecim, przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:45. Informujemy, że w trosce o transport osobowy jadących pociągu jest monitorowany przez funkcjonariuszy Policji, Straży Ochrony Kolei lub ochronę dworca. Pociąg Intercity Premium do stacji Lublin Główny w wagonie numer 14. Planowy odjazd pociągu o godzinie 17:07. Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Gdynia Główna przez stację Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Wawa Główna.
Kraków Płaszów, Bochnia, Tarnów, Dębica, Rzeszów Główny. Planowy przejazd o godzinie 17:00. Przy peronie 360. Kraków Piastów, Kraków Lubocze, Kraków Nowa Huta, Kraków Kościelniki. Stoi na torze szóstym, przy peronie czwartym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 17:33, piątym. Planowy odjazd pociągu o godzinie 17:19.
On track 3, platform 2. For this train a seat reservation is compulsory. Carriages number 300. Dear passengers, we would like to remind you that you should not leave your luggage unattended. For safety reasons, any such luggage may be removed and destroyed at the owner's expense. For your safety, if you see unattended luggage or witness suspicious behavior, please report it to the security service or call the emergency number 22 474 0000.
Lubliniec stoi na torze piątym, przy peronie drugim. Wagony o numerach 1, 2, 3 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach 4, 5, 6 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach 7, 8 znajdują się na końcu składu pociągu. Przystanek Konduktorski przyjmuje kierownik pociągów wagony Planowy odjazd pociągu o godzinie 17:21. Pociąg osobowy Kolei Małopolskich SKA3 do stacji Tarnów przez stację Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów, Pogłęże, Błotna, Przyspieszony pociąg Regio K3 do stacji Katowice przez stację Kraków Kąców, Zabierzów, Krzeszowice, Trzebinia, Jaworzno-Szczakowa odjedzie z toru 9 przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 17:38.
Passenger train SKA1 from Krakow Airport to
Wieliczka Rynek Kopalnia Kraków Grzegórzki, Kraków Zabłocie, Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów
via will arrive on track 11, platform 1.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej SK2 do stacji Oświęcim przez stację Kraków Zabłocie, Kraków Bonarka, Kraków Łagiewniki, Kraków Swoszowice, Kraków Sidzina wjedzie na tor piąty przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 17:41. Durowa odjedzie z toru pierwszego przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej SK2 do stacji Oświęcim przez stację Kraków Zabłocie, Kraków Bonarka, Kraków Łagiewniki, Kraków Swoszowice, Wieliczka Rynek Kopalnia Kraków Grzegórzki, Kraków Zabłocie, Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów.
2 via
Szanowni Państwo, informujemy, że na terenie dworca obowiązuje zakaz palenia wyrobów tytoniowych i papierosów elektronicznych oraz spożywania alkoholu. Opóźniony pociąg TLK PeronowyMK ze stacji Szczecin Główny do stacji Zakopane przez stację Maków Podhalański, Chabówka Stadion, Nowy Targ, Porownia. Planowy przyjazd o godzinie 16:58 wjedzie na tor pierwszy przy peronie trzecim.